Czym żyje województwo podlaskie?
Iwona Gaweł, dyrektor Książnicy Podlaskiej imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku, jest gościem Radia Jard. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pobiliście wakacyjny rekord, jeżeli chodzi o liczbę wypożyczonych książek, ponad dwadzieścia jeden tysięcy. Chciałoby się więcej, czy to dobra liczba?
To jest najlepsza liczba, jaka nam się w ogóle zdarzyła, bo nigdy wcześniej w historii nie mieliśmy takiej, takiej sytuacji, żeby w ciągu jednego dnia sześćset trzydzieści osób odwiedziło naszą wypożyczalnię.
Mhm. Okej.
Mhm.
To bardzo to cieszy. Co najczęściej czytają w takim razie białostoczanie? Po co najchętniej sięgają w książnicy?
Po kryminały, po y, przede wszystkim no, taką obyczajówkę, romanse historyczne, romanse, więc najbardziej takie popularne nazwiska to jest Mróz, to jest Puzyńska, to jest Joanna Jaks.
Mhm.
To jest właśnie to.
To się przekłada na takie czytanie ogólnie, pani myśli, że to, że wypożyczają sobie w książnicy, to jedno, ale później w domu jeszcze doczytują sobie to, co tam dokupią?
Zdecydowanie, tylko że no my jesteśmy już, jak jesteśmy wyrobieni, że tak powiem, w tym czytaniu, no to już później mamy swoje sympatie oczywiście i, i rzeczywiście kryminały są, są dobre, ponieważ trzymają nas i w napięciu, i, i tam się w ogóle wszystko tak naprawdę pojawia w takich wątkach.
Mhm. Mhm. W Książnicy Podlaskiej e, macie też swoją czytelnię, czy można na miejscu też poczytać?
Mhm.
O tak.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Mhm. No to, no to słuchamy.
Oczywiście. Mamy, mamy w ogóle świetne warunki, jeśli chodzi o, o wyciszenie, o relaks. Wspominałam już wcześniej, zresztą Państwa, o naszej letniej czytelni, która cały czas działa i cały czas serdecznie zapraszamy do nas na górę, na szóste piętro. Mamy książniczkę, mamy taką przestrzeń tuż nawet przed wejściem do, do czytelni. W samej czytelni no, panuje świetna atmosfera, taka właśnie sprzyjająca relaksowi głównie.
Po wiele godzin y, spędzają tam białostoczanie?
Tak, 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 tak.
Okej.
To jest w ogóle miejsce spotkań <laughs> młodych ludzi.
Rozumiem. Nie, zastanawiam się, czy może tutaj jakieś rekordy też są bite, jeżeli chodzi o to, kto najdłużej czyta.
<laughs> Może zrobimy takie statystyki i zobaczymy po prostu w ogóle, jak tam się nam studenci spotykają i czy w ogóle są z tego jakieś relacje, związki.
Mhm. A no właśnie, bo to jeszcze może się przekładać na, na coś poza tylko czytaniem.
<laughs> Może? <laughs> Oczywiście.
No to porozmawiajmy o tym, co dzieje się w Książnicy, o sierpniowych wydarzeniach, które organizujecie, co za atrakcje macie przygotowane na najbliższy czas w waszej placówce.
Oj tak, mamy tego dosyć dużo, bo sierpień i wrzesień to są naprawdę miesiące, które są takie pełne literackich emocji, powiem.
Mhm.
I y, zapraszamy do udziału w wyjątkowych wydarzeniach, które mamy teraz właśnie w drugiej połowie wakacji i na początku jesieni. I to jest od razu, mówię, drugiego września, do drugiego września, bo ona cały czas jak gdyby jest na miejscu wystawa Krzysztofa Koniczka, który oczywiście to jest nazwisko znane białostoczanom, artysty malarz, który Swoim dorobkiem no, wpisuje się totalnie w trwale w taki pejzaż kultury białostockiej.
Mhm.
Jest laureatem medalu Urbi Meritus i jest y, autorem obrazów, plakatów, książek i płyt. I nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, ale on jest też jakby autorem słynnej naszej pszczółki Jagiellonii.
Mhm. No proszę, widzicie Państwo ciekawostkę.
<laughs> Taka ciekawostka, tak.
Tak.
I y, jego twórczość charakteryzuje i kolor, i ekspresja, i taka faktura bardzo wyrazista. A dzieła, y, jego dzieła znajdują się nie tylko, <laughs> nie tylko u nas. <laughs> Znajdują się w prywatnych kolekcjach na całym świecie. I to się właśnie kończy drugiego września, więc serdecznie zapraszamy. Później dwudziestego drugiego sierpnia e, do drugiego września. dwudziestego drugiego sierpnia w Supraślu mamy spotkanie z Jackiem Komudą, e, więc e, to jest, to jest właśnie takie wyjątkowe wydarzenie, e, które, a których autor jest, autor jest po prostu bez, on jest autorem, przepraszam, bestseller, bestsellerowych powieści historycznych, takich jak Banita czy Samozwaniec.
Mhm. Mhm.
I to jest po prostu takie spotkanie o tradycjach, obyczajach sarmackiej Polski. I ono odbędzie się w piątek o godzinie osiemnastej w Centrum Kultury i Rekreacji w Supraślu. A żeby było jeszcze tak na koniec, to chciałam tylko powiedzieć, że do smaku, albo może takiej całości smaku doda fakt, że będzie tam degustacja miodów pitnych.
Mhm. O proszę. Yy, oczywiście nie zachęcamy, jakby co, żeby nie było, ale, ale jakby co, to dobrze wiedzieć.
Nie, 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 absolutnie nie, ale do spotkania zachęcamy.
Do spotkania już jak najbardziej zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w tej imprezie.
Mhm. To teraz dalej, trzydziestego sierpnia mamy Podlaskie Śniadanie Mistrzów i hmm, no cóż, brokat i jednorożce to jest przewodnie hasło tegorocznej odsłony tego plenerowego wydarzenia i wśród leżaków, kocy, koszy, pikników pojawi się mobilna biblioteka, nasza biblioteka Książnicy Podlaskiej i będzie można sięgać po książki, pograć w planszówcy, planszówki, skorzystać z konsoli. E, oczywiście nie zabraknie też propozycji dla najmłodszych naszych e, odbiorców.
Mhm.
Zapraszamy, to będzie niespodzianka. E, dalej, jeśli chodzi o drugiego września, no tak, tak, tak.
No właśnie, bo wrzesień się zapowiada też nam wyjątkowo ciekawie, między innymi przez Narodowe Czytanie.
Tak właśnie już przechodzę do tego, ale jeszcze przed to w filii numer dwa na Kozłowej będzie spotkanie autorskie z Joanną Jaks, autorką właśnie, to teraz wspominałam o tym, yy, licznych powieści historycznych, które skradły właśnie serca no, czytelników nasze. Yy, I ona ma świetne książki. Zapraszamy drugiego września, godzina siedemnasta. trzeciego września mamy, o właśnie o tym chciałam też wspomnieć, bo to jest e, kiermasz książek.
Proszę uprzejmie.
Mamy kiermasz książek, gdzie książki będą po dwa złote.
I każdy może przynieść też swoje?
Oczywiście, że tak.
A proszę.
Oczywiście Chociaż to my się jak gdyby proponujemy, chociaż swoje, przepraszam, bo trochę chyba nie zrozumiałam pytania. Chodzi o to, czy sprzedawać...
Tak, na przykład. Można by było? Taka jest opcja?
No raczej nie. Przepra- <laughs> Przepraszam, ale raczej nie.
Nie, nie, nie. Rozumiem. A nie ma za co.
Może po prostu y, można to robić w jakiś inny sposób, może są jakieś inne kiermasze.
Mhm.
Chyba nawet pod, z tego co pamiętam, to były takie pod radiem tutaj, tak?
Tutaj pod naszą siedzibą. Mhm.
Było coś takiego.
To przeszłość była nasza wyjątkowo bogata.
Może sobie coś przypominam. No właśnie.
Ale no tak, skupmy się na tym, co w książnicy. Tam rozumiem też książki wszelakiego rodzaju.
Tak jest. I po prostu tam to już jest wybór kompletny i totalny. Nawet nie będę mówić, jakie tam są tytuły, bo one są tak różne i z tak różnej dziedziny, że, że to, to, to jest po prostu polowanie, to jest wyszukiwanie skarbów.
Mhm. Okej.
Naprawdę. Więc przechodzimy dalej. szóstego września mamy właśnie Narodowe Czytanie, o czym pan wspominał. Eee, w ponad trzystu, tak, miejscach w Polsce zabrzmi w tym dniu właśnie Jan Kochanowski.
Jakieś wyjątkowe, jacyś wyjątkowi goście będą przy tej okazji przygotowani?
Twórczość Jana Kochanowskiego, no tak, tak, oczywiście.
Mhm.
Mamy nadzieję, że, że będą goście z Urzędu Marszałkowskiego i z miasta, i z województwa, więc to też, o tym też będziemy informować i cały czas jak gdyby.
No tak, no pozostańmy, pozostawmy trochę niespodzianek też dla, dla czytelników.
Tak, tak, oczywiście też jakby już tak dajemy takie reklamówki do Narodowego Czytania już na stronie.
Mhm.
Tak, to wszystko już jest w mediach społecznościowych. Więc w tym roku Narodowe Czytanie odbędzie się w Różance, w Parku Planty, od godziny jedenastej do godziny czternastej.
Mhm.
W programie mamy wspólną lekturę, muzykę na żywo. Chciałabym, żeby to też było jakby taką niespodzianką, bo, bo my się naprawdę bardzo solidnie do tego przygotowujemy i, i mam nadzieję, że efekt będzie świetny.
Mhm.
<laughs> I to wszystko będzie na żywo. Przedstawimy historię miasta. Mamy taką słodką niespodziankę też. Lody rzemieślnicze, tak?
Mhm.
Wspólną lekturę. Wszystko na żywo. I organizatorami są Urząd Województwa Podlaskiego i Książnica Podlaska. Serdecznie zapraszamy. To jeszcze raz przypominam, tylko to jest szóstego września. Następnie dziesiątego września mamy spotkanie z, z Izabelą Mejzą, to jest autorka książki Szarlatanka, opowiadającej o Antoninie Gordon-Góreckiej, przedwojennej znachorce i takiej uzdrowicielce dusz.
Mhm.
Mhm. Mejza to jest dziennikarka, reportażystka, pisze do Wyborczej, pisze do dużego formatu. Świetna. siedemnastego września, przepraszam, jeszcze jedenastego września mamy nowy cykl, to jest dyskusyjny klub, właśnie muszę to zaznaczyć, książki, wolne skojarzenia, literatura i psychoanaliza. Bo Książnica Podlaska uruchamia nową inicjatywę, to jest D K K, dobrze mówię, Wolne skojarzenia, literatura i psychoanaliza, który odbędzie się, będzie się
Mhm.
odbywał w Bibliotece Głównej przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej w Białymstoku. I pierwsze spotkanie odbędzie się jedenastego września o godzinie osiemnastej, przepraszam, w Galerii Parter. A wrześniową lekturą będzie profesor Stoner w tłumaczeniu Pawła Ciuchawy, wydanie Sonia Draga. Więc naprawdę serdecznie zapraszamy, bo to jest coś takiego, czego nie było <laughs> do tej pory, co, co właśnie udało nam się jakby takie zrealizować.
Mhm. Zrealizować.
No i teraz tak, mamy już dziesiątego wrzesień, jedenastego, siedemnastego września.
No właśnie i na, na siedemnastego września jeszcze wspomnijmy o tym, jakby tak na zakończenie tego, bo zakładam, że jeszcze będziemy mieli okazję we wrześniu też porozmawiać o dalszej części, ale też prawda jest taka, że trochę skondensujmy.
Tak. Mhm. Ach, za- zagalopowałam się, rozumiem.
Ale nie, nie, nie o to chodzi, tylko mhm.
<laughs>
mam na myśli to, że jeszcze z pewnością będzie okazja porozmawiać, a trudno też trochę może aż tak bardzo do przodu niektóre rzeczy zapowiadać dla, dla mieszkańców, no bo tu trzeba sobie kalendarz cały zapewne, za, zapełnić.
No tak, tak, tak.
No to słuchamy, co jeszcze siedemnastego września.
siedemnastego września y, gościem, to jest Środa Literacka i gościem będzie Zuzanna Budkiewicz, psycholożka, terapeutka, autorka książek o zdrowiu, y, o życiu z chorobą.
Mhm.
W trakcie spotkania poruszone zostaną kwestie związane z udarem, y, także zaprezentowana zostanie jej książka Rozmowy poudarowe, w której autorka ukazuje taką codzienność trudną, często y, osób po przebytym udarze, ale też bliskich, tak, którzy w tym uczestniczą.
Mhm. Musicie Państwo wiedzieć, Środy Literackie to taki sztandarowy wasz projekt w zasadzie.
Oczywiście, tak, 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 tak.
Tydzień w tydzień bardzo ciekawe spotkania z naprawdę znakomitymi autorami.
Tak jest, dziękuję.
Dokładnie tak.
<laughs>
Jeżeli chodzi o te imprezy, no możecie, jak rozumiem, Państwo posłuchać, przepraszam, posłuchać, przeczytać o nich, między innymi na waszej stronie internetowej i w waszych mediach społecznościowych.
Tak jest.
Tam
Naprawdę, jeśli chodzi o nasze media społecznościowe, staramy się być na bieżąco, staramy się, żeby to było takie szeroko dostępne i, i zapraszam do obserwowania naszej strony.
i, i do tego my również zapraszamy. Zapraszała również razem z nami Iwona Gaweł, czyli dyrektor Książnicy Podlaskiej imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.